Witajcie, widzowie. Opuszczone wille, które zwiedzałem poprzednio, były jednymi z moich najbardziej enigmatycznych i ekscytujących urbexów, jakie zrobiłem w całej swojej przygodzie z eksploracją miejską. Dodatkowo te materiały bardzo przypadły wam do gustu, robiąc niesamowite zainteresowanie na moich socialach. Zarówno chęć przeżycia przygody, jak i pokazanie wam znowu bardzo ciekawego miejsca sprawiły, że poczułem chęć znalezienia kolejnej luksusowej, porzuconej rezydencji i zwiedzenia jej. Same poszukiwania naprawdę nie były łatwe, ale w końcu natrafiłem na pewną ogromną posiadłość, którą niedługo później zbadałem. Miejsce to z zewnątrz robiło bardzo ciekawe wrażenie, jednak od samego początku zdziwił mnie fakt, że całe jest okamerowane, ma własne budki ochrony, sieć alarmową, a nawet szlaban. Jedyne co o nim wiedziałem to pogłoski, że należało ono do dziwnych ludzi. To wszystko odstraszało mnie przed wejściem tam, ale gdy znalazłem dziurę w ogrodzeniu i otwarte drzwi do willi, nie mogłem sobie podarować wejścia do niej i zbadania jej tajemnic, które okazały się jeszcze dziwniejsze niż myślałem. Jest to prawdopodobnie jedyny materiał z tego miejsca w całym internecie, więc jeśli się spodoba i będziecie chcieli to docenić, możecie zostawić coś po sobie, a teraz bez przedłużania zaczynajmy.
Jesteśmy dzisiaj w jednym z najbardziej niesamowitych i najbogatszych miejsc, jakie w całej swojej urbexowej historii miałem przyjemność eksplorować. I jesteśmy tu na 99% pierwszymi eksploratorami i prawdopodobnie też pierwszymi, którzy nagrali to miejsce. Zaraz Wam trochę o tym miejscu opowiem. Najpierw przejdziemy sobie do eksploracji i pokażę Wam to, co w nim najciekawsze. Miejsce trochę puste, wygląda, jakby było remontowane, przerwane w trakcie remontu, ale dużo takich artefaktów zostało i zobaczcie, żyrandol, bardzo ładny, taki klimatyczny, on musiał naprawdę tu fajnie wyglądać, jak gdzieś tu wisiał. Tu coś popalone, chociaż nie wiem, czy to popalone, czy to tak zaniedbane. Tu po jakimś piecyku prawdopodobnie. Fajny zapach tu jest, taki trochę kościelny nawet. Pomieszczenia niektóre są faktycznie w stanie surowym. To trochę wygląda, jakby pod tym było jakieś tajne przejście. Ale to nie jest tajne przejście, co nie zmienia faktu, że są tu tajne pokoje. Taczka i taki fotel prezesowy. Ach, usiądziemy sobie w swojej nowej rezydencji, którą kupiłem za wypłatę z YouTube'a. <laughs> Haha, patrzcie. O, jest całkiem przestronna. Tu mamy tytan, tynk silikonowy, wiaderka po nim. Jakieś kontakty tu już nawet były, co oznaczało, że w tej rezydencji był już prąd, obecnie go nie ma. I jedna z najciekawszych rzeczy w tej rezydencji, ogromny, naprawdę gigantyczny basen.
Basen jest ogromny, jest kolosalny. Z tej perspektywy basen wygląda równie imponująco. Jest zagruzowany, więc ciężko stwierdzić, jaki był głęboki. Widać, że jest dosyć stary i ma bardzo klimat takich łaźni cesarskich w jakimś cesarstwie rzymskim. No mi się tak kojarzy, nie? Powiem wam szczerze. No taki widać mocno klimat lat 90. ma ta rezydencja. Mafijnych lat 90. Patrzcie, imponujące to jest. Imponujące to chyba najlepsze określenie. Tu jakieś pokoje. Widok na teren rezydencji. Zobaczcie, jak zarośnięty. Cały jest okamerowany, ale monitoring już dawno nie działa. Wejście tutaj, co ciekawe, jest zupełnie bezproblemowe. I tu jakieś dziwne pomieszczenie. Zobaczcie, jaka podłoga. Taka ceramiczna. No dobra. Prąd tu nie działa. Woda też nie działa, bo prawie patrzyłem. Wezmę chociaż latarkę z telefonu, żeby trochę wam poświecić. Tu mamy drzwi do rezydencji. Zobaczcie, jak ładnie zdobione. Też takie zdobienia. Ciężko mi określić, jaki to dokładnie styl architektoniczny. Musiałbym zobaczyć bardziej w internecie. No ale to coś w stylu też takich antycznych wzorów. Tu kolejne pomieszczenia. Bardzo ciężko stwierdzić, czym niektóre pokoje mogły być. Tu lustro. I tu kolejny taki pokój. Niektóre wyglądają na takie typowo mieszkalne. Niektóre na takie bardziej rozrywkowe, bardziej takie toaletowe, no nawet sanitarne. O kurde, patrzcie. Znicz Angela. W sensie wkład do znicza bardziej. Położymy go tutaj. Ma klimat w tym miejscu. I tu mamy najwyższe piętro rezydencji. Zobaczcie. Można się oprzeć o barierki. Podobają mi się takie szyby, właśnie takie trzy szyby połączone. Takie trzy szyby, które... No zawsze mi się tak z luksusem takim kojarzy, jak są właśnie takie szyby pod kątem, niektóre oparte, niektóre prosto. Ciężko mi to słowami określić. Ale wygląda to bardzo... Wygląda to, jakby tu mieszkał ktoś naprawdę majętny i rzeczywiście tak było. O ile to w ogóle była willa mieszkalna. To jakieś pomieszczenie może saunowe.
Generalnie zaraz wam powiem, jaka jest moja teoria dotycząca tego miejsca. Zejdziemy sobie, muszę wybrać jakiś fajny kadr na tą scenę i myślę, że fajnym kadrem będzie na tle basenu, zanim pokażę wam tajne pokoje. Tu widać właśnie kolejne rzeczy takie stricte, jakby ktoś chciał to remontować. Dlaczego nie zostało to wyremontowane, również wam niedługo opowiem. No tu mamy jakieś artykuły, artefakty typu miotły, łopaty. Nic specjalnego. Ale fajne, specjalne jest. Specjalną rzeczą jest widok na basen z góry. Wow! Patrzcie! No wygląda to naprawdę fajnie. To pokazuje, że ten basen jest no ogromny. Nie wiem, ile on może mieć, 7 metrów, tak prosto. Drodzy widzowie, znajdujemy się już na tle basenu. W sensie, no kadr jest taki trochę słaby, bo nie widzicie tego basenu za bardzo, tylko to, co jest nad nim. Ale nie o to tu chodzi. Opowiem wam teraz trochę o tym, jakie są moje podejrzenia dotyczące tej willi. Otóż ciekawostka jest taka, że jest ona na sprzedaż na licytacji komorniczej, więc właściciel na pewno musiał popaść w problemy finansowe. Wszystko wygląda tu też tak bardzo dziwnie. Jakby nie była to do końca rezydencja mieszkalna, a najdziwniejsze pomieszczenia znajdują się w piwnicy. I zaraz wam je pokażę i opowiem, jakie są moje podejrzenia dotyczące ich przeznaczenia. Także naprawdę, no, nie zmienia to faktu, że willa na tamte czasy, bo widać, że jest to prawdopodobnie rok budowy, to prawdopodobnie lata 90., wygląda naprawdę bardzo fajnie. Duży przepych tu jest. Co nie zmienia faktu, że jest to bardzo dziwna rezydencja i pozwólcie, że pokażę wam resztę jej tajemnic. Także, drodzy widzowie, schodzimy do podziemi rezydencji. Zejście tu jest trochę niekomfortowe, będąc szczerym. Tu patrzcie, jaka ładna lampa, jaki kosz na lampę. Jest klimat. Patrzcie, tutaj jest toaleta. Woda nie działa. Lustro. Prysznic. No, taki styl dla wielu... O, patrzcie, to się rusza. Kiczowaty, ale mi się nawet w jakimś stopniu to podoba. Tu jakieś pomieszczenie techniczne. Patrzcie, no skapuje woda tutaj cały czas. Cały czas powoli tu kapie, coś jest uszczelnione i to już się zapełnia. Ktoś tu podłożył kosz. Ciekawostka, jak te wejście tu wygląda. Zobaczcie, tu w ogóle jakiś miernik. Na zewnątrz jest w ogóle budka ochrony. Centrala alarmowa. Obiekt jest bardzo dobrze strzeżony. Ma budkę ochrony, ma centralę alarmową, mnóstwo alarmów, kamer. To jeszcze nic. Wejście tutaj jest tak zamykane. I zakaz używania telefonów komórkowych w tym obiekcie.
Ogromna jakaś taka przyciemniona sala. I gigantyczny boiler. No to akurat nic podejrzanego. Kocioł taki gazowy. Ale no dobra. Idziemy dalej. Tu kolejne pomieszczenie. Zobaczcie, ile haków jest na górze. Patrzcie, jakie haki. No wygląda to totalnie, jakby to były haki od rzeczy, no, do podwieszania czegoś. Ale to jeszcze nic. Idąc dalej, mamy tu jeszcze takie pomieszczenie. I to, co najciekawsze, wielkie, przeszklone pomieszczenie. Patrzcie, jak to wygląda. Bardzo dziwnie. Jest ono całe przeszklone. Na górze są też jakieś haki do podwieszania. No wygląda to jak pomieszczenie jakiegoś klubu nocnego z paniami do towarzystwa. Tu też mamy jakąś łaźnię, saunę. Tak to wygląda. Uff, klimat jest. Ale bardzo dziwny jest ten pokój. Takie tajne pomieszczenie, całe przeszklone. Możecie dać znać w komentarzu, czy to moja przesada, czy faktycznie coś może być na rzeczy, że tutaj odbywały się jakieś imprezy na dziko. No dobra widzowie, w tym miejscu będę was już żegnał. Dziękuję, że byliście ze mną podczas tej niesamowitej podróży po rezydencji. Trzymajcie się, cześć.